W Świebodzinie zostały zakończone prace związane z budową drogi gminnej prowadzącej do nowych terenów inwestycyjnych. Wartość inwestycji wyniosła 3 099 000 złotych.
Zakończyliśmy zbrojenie kolejnych terenów inwestycyjnych w naszym mieście. Już od kilku lat obserwujemy intensywny rozwój gospodarczy gminy Świebodzin, która jest jednym z wiodących ośrodków ekonomicznych na terenie województwa lubuskiego. A chcemy, żeby ten trend się utrzymał. A żeby on się utrzymał, potrzebujemy dobrze skomunikowanych, dobrze uzbrojonych terenów inwestycyjnych. W tym celu wybudowaliśmy kolejny fragment sieci dróg na południu naszego miasta, tam gdzie stoją już zakłady produkcyjne, po to, aby zachęcić po pierwsze nowych potencjalnych inwestorów do tego, aby inwestowali właśnie w Świebodzinie, a po drugie, aby dać narzędzia rozwojowe firmom, które już funkcjonują na terenie naszego miasta od wielu, wielu lat. Spore przedsięwzięcie za około 3 miliony złotych, z czego 2 miliony 200 ponad otrzymaliśmy dofinansowania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. No i cóż, czekamy, aż ruszą pierwsze budowy nowych hal i nowych fabryk. To ma przynieść nowe dochody podatkowe do budżetu miasta i pozwolić rozwijać się nam jeszcze szybciej.